Ze względu na pandemię uroczystość pierwszego dzwonka w polskiej szkole nr 24 imienia Marii Konopnickiej we Lwowie miała swoją nietypową oprawę. Bez tradycyjnego obchodzenia szkolnego dziedzińca, ale pierwszy dzwonek zabrzmiał, a rok szkolny wystartował. W szkolnej sali obecni byli jedynie uczniowie pierwszej i 11 klasy, ich wychowawcy, dyrekcja szkoły i goście. Rodzice pierwszaków musieli zaglądać na swe pociechy przez okna. Uroczystość odbyła się na siedząco, krzesła rozstawione były w zalecanych przez Ministerstwo Zdrowia Ukrainy odległościach.
Planujemy być może, aby zmniejszyć te kontakty dzieci, nawet po pół klasy będzie się uczyło co drugi dzień, takie mamy plany. No, tak próbujemy zrobić tak, aby wszystkim było bezpiecznie i wszyscy byli zdrowi, jak najdłużej nam się udało pracować.
Tradycyjnie przyszli maturzyści odczytali rotę ucznia szkoły nr 24 imienia Marii Konopnickiej, a następnie odbyło się pasowanie na ucznia i zawiązanie charakterystycznego szalika z logo szkoły. Przez to najmłodsi stali się pełnymi członkami szkolnej społeczności.
Czy chcesz chodzić do szkoły?
Bardzo chcę.
A co się chcesz w szkole nauczyć ciekawego?
Na przykład matematyki, ksio pisać, czytać.
Każdy pierwszoklasista otrzymał tornister z wyprawką szkolną ufundowany przez Fundację Pomoc Polakom na Wschodzie przy wsparciu rządu polskiego. Plecaki wręczyła najmłodszym konsul Małgorzata Siekierzyńska.
Tam kubki, dla obuwka, tam gdzie trzeba chować. I my to wszystko tam znaleźli.
Dla maturzystów jest to ostatni pierwszy dzwonek.
10 lat tutaj byłam i jakoś się nie wierzy mi, że to naprawdę ostatni rok.
Można się cieszyć, bo kończyć ten rok szkolny, no i wyruszyć w dalną podróż życia, tak, czyli poważniejsze, dorosłe.
Dyrekcja szkoły ma nadzieję, że sytuacja epidemiologiczna się nie pogorszy i nie będzie potrzeby znów powracać do nauczania online.